Tak jak widzisz, pojawia Ci się zakładka z parami walutowymi, z różnymi symbolami. Jeżeli przesuniesz sobie od lewej do prawej, albo może nawet i od prawej do lewej, to możesz usuwać na przykład takie pary, możesz przejść sobie na wykres takiej pary, możesz również kliknąć przycisk plus i na przykład otworzyć transakcję. Więc na samym początku to, co ja polecam zrobić, to po prostu pousuwać zbędne pary walutowe, które tak naprawdę nie są Tobie potrzebne. Co będziemy chcieli zrobić na samym początku? Dodać bitcoina. Więc tam, gdzie jest Enter Symbol for Search, wpisujemy sobie BTC USD i klikamy przycisk plus. Dodaliśmy właśnie bitcoina. Tak samo możemy sobie dodać na przykład ETH USD i inne pary walutowe, które nas interesują. Na samym początku BTC USD oraz ETH USD, czyli Bitcoin oraz Ethereum, Tobie w zupełności wystarczą.